Łęty ziemniaczane. Czy one są doskonałym nawozem dla nas, czy powinniśmy je wyrzucić? Zapraszam na film, który o tym opowie.
Łęty ziemniaczane. Wszyscy uważają, że łęty ziemniaczane, które zostają nam z uprawy ziemniaków, to źródło chorób, a przede wszystkim zarazy ziemniaczanej, która czyni spustoszenie wśród naszych upraw, szczególnie pomidorów. Co z nimi robimy? Głównie utylizujemy, palimy. A czy wiecie, że właśnie te łęty ziemniaczane są doskonałą odżywką dla naszych roślin, ponieważ one mają w sobie liczne składniki pokarmowe, takie jak azot, potas, fosfor i inne. Ale jak zmienić je w nawóz, który przyniesie nam same korzyści bez strachu o roznoszenie chorób? Części zielone wielu roślin, które pozostają po odchwaszczaniu grządek lub po zbiorach, są często umieszczane w kompoście, aby później wykorzystać je do poprawy gleby. Pod tym względem wierzchołki ziemniaków są problematyczne. W końcu, jeśli ziemniak został zarażony zarazą ziemniaczaną, możliwe jest, że patogeny w kompoście będą się rozmnażać, a po takim nawozie ucierpi cały ogród. Dlatego częściej wierzchołki ziemniaków są koszone na kilka dni przed wykopaniem plonu, a po wysuszeniu palone. A szkoda, przecież jeśli zachowamy pewne środki ostrożności, możemy zrobić doskonały kompost ze świeżych liści. Jest to tym bardziej korzystne, że zwykle w ogrodzie jest więcej resztek roślinnych ziemniaków. O obierkach ziemniaczanych i ich super właściwościach opowiem Wam w najbliższym czasie. Jak dezynfekować części zielone ziemniaków? Gdy łodygi z liśćmi są jeszcze zielone, to niedługo przed zbiorami są one koszone. Nie zaszkodzi to ziemniakom, a wręcz przeciwnie, ich dojrzewanie przyspieszy. Rośliny nie będą musiały tracić energii na utrzymanie części nadziemnej i skupią się na bulwach. Łęty natychmiast powinniśmy umieścić w kompostowniku, najlepiej w innym niż ten, w którym składujemy resztki pozostałych roślin, to tak na wszelki wypadek. Powinniśmy obficie podlać je roztworem siarczanu miedzi 3% i przełożyć ziemią ogrodową. Zamiast siarczanu miedzi można użyć gotowego środka, który przyspiesza kompostowanie resztek roślinnych i niszczy grzyby chorobotwórcze. Dziś w sprzedaży jest ich mnóstwo. Po ułożeniu łętów ziemniaczanych w dole, jego górną warstwę należy przykryć ziemią o grubości tak około 30 cm i całość zakryć grubą, czarną folią. Na wierzch rzucić odrobinę ziemi, aby ona nam nie sfrunęła.
Następnej wiosny, gdy zrobi się cieplej, folię należy zdjąć i odłożyć na przyszły sezon, a całość ponownie podlać tym samym preparatem. Na tym kończy się dezynfekcja. Rok później, na wiosnę, wierzchołki ziemniaków, które ułożyliśmy w dole, zamienią się w cudowny humus, kruchy i bez patogenów. Kompost w ogrodzie zawsze jest potrzebny, dlatego czekając na dojrzewanie tego kompostu, jesienią połóżmy kolejną warstwę w innym dole. Więc jeśli chodzi o produkcję własnych nawozów, mamy cudowną alternatywę. To, co w stanie zielonym może zaszkodzić naszym uprawom, przetworzone na kompost przyniesie nam wiele korzyści i bardzo zwiększy nasze plony. Za kilka dni opowiem Wam, jakie rośliny wprost się z nim zachłystują i nie tylko rosną w oczach, ale i dają nam owoce w niespotykanej ilości.